Ej, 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 ej. Ej, ej, ej. Jeść, pić, spać i koniec. I koniec. Miałem lecieć, taplam się w błocie. To już mebel, czy jeszcze człowiek? Dajcie spokój, dajcie głos, znajdźmy sens tej mi harmonię, no i znowu łapię w kurwa, jakbym miał szesnaście lat. I z braćmi na kurwia muzę, niech braci wysłucha świat. Robię. A więc to nie żaden balet, ale balet, ale teraz lecę w karawanie stale. No i lec, no i lecę, lecę. Niechaj Bóg ma mnie w opiece, kurwa. No i lec, no i lecę, lecę. Samolotem pełnym wspomnień jutro. Raz, dwa, trzy, to nie hip-hop, dziwko. Robię to dla brzmienia, nie po to, by zabłysnąć. Pochłania mnie ogień, kiedy patrzę w przyszłość. Kiedy patrzę w przyszłość.
Wapowiasna bita, rozpierdol jak kamikaze. Trochę jak ten szot niebieski, co zmienia ciąg wydarzeń. Dostarcza mi wrażeń, zaraziłem się trapem, ciągle rośnie liczba skażeń. Nie wiem, za którym razem oni przyjmą do wiadomości, że w ich zdanie wyjebane. Ty dla braci jak sól na ranę, oddam życie za tą klikę, nie ma szans na zdradę. Twoje ambicje na odwrót jak susz na Travisa. Ty się skupiaj na melanżach, ja na konta liczbach. Pnę się w górę, ty w dół lecisz tak jak pilot kamikaze. Życie ci się sypie? Ja nic na to nie poradzę.
Raz, dwa, trzy, to nie hip-hop, dziwko. Robię to dla brzmienia, nie po to, by zabłysnąć. Pochłania mnie ogień, kiedy patrzę w przyszłość. Kiedy patrzę w przyszłość.